No, dzień dobry, witam, witam serdecznie w kolejnym odcinku Kawy z widokiem na widok. Widok jest znowu, jest to widok piękny, aczkolwiek jest to widok, jak rozumiem, niewidoczny, bo za mną świeci piękne słońce. A to sprawia, że widać mnie, a nie piękny widok, bo kamera tego nie ogarnia. Ostatnio się zastanawiałem, o czym ma być następny odcinek i nie miałem jasności. Miałem dużo pomysłów, a nie wszystkie były jakoś klarowne. W związku z tym powstały jakieś tam nagrania, ale nie powstał żaden odcinek. I powtarzając za moim przyjacielem Piotrem Krawczykiem, powstał odcinek, którego nie ma. Moich naprawdę nie było, bo nie było takiej potrzeby. Pomyślałem sobie, że jeżeli na coś nie ma potrzeby, to nie musi zaistnieć nic na siłę. Także witam dzisiaj z jasnością, o czym będzie. A mianowicie dzisiaj będzie o poczuciu szczęścia, a uproszczę to jeszcze mówiąc, iż mam ochotę po prostu podzielić się swoimi własnymi odczuciami, bo od tego zdaje się zacząłem, ale nie wiedziałem jeszcze do końca, co z tym zrobić. Czy to jakoś tutaj, nie wiem, ubrać, opakować w jakąś mądrość życiową, ludową albo buddyjską. A chyba dzisiaj po prostu mam ochotę się podzielić tym, jak ja się czuję, a czuję się świetnie. I wydaje mi się, że mam nadzieję, może inaczej, mam nadzieję, że warto się tym podzielić. To powiem chwilę o swoim dzisiejszym dniu, bo wpadłem wczoraj na pomysł, żeby pożyczyć tutaj niedaleko łódkę, żeby dzisiaj rano wypłynąć na jezioro, kiedy będą takie unoszące się, kiedy jezioro paruje nad ranem, jak jest temperatura powietrza niższa od wody, słońce wychodzi, jeszcze to jezioro trochę ogrzewa i robi się tak pięknie, magicznie. Zmobilizowałem się i wstałem dzisiaj o 5 rano, żeby na tą łódkę się wybrać. Wybrałem się tam z dwoma innymi osobami i guzik. Nie było pary. Nie było tego spektakularnego parowania jeziora, ale było wspaniale i tak. Wypłynęliśmy sobie powiedzmy na środek, odłożyliśmy wiosła i dryfowaliśmy sobie z dziwnymi jeziornymi prądami powolutku w stronę północ, w stronę wschodnią. Tak nas znosiło i to nawet nie wiatr, bo wiatru praktycznie nie było. Jezioro wyglądało jak tafla lodu. Słońce w pewnym momencie zaczęło mile przygrzewać i ogrzewać, ale nie piec. I zdjęło z nas taką już powoli robiącą się nieprzyjemną warstwą chłodu. I to było bardzo przyjemne, bardzo to było warte tego wstawania o 5 rano, warte niedospania. Ja myślę, że potem w ciągu dnia będę musiał znaleźć moment na to, żeby się gdzieś zdrzemnąć, bo czuję się rzeczywiście niedospany, ale spełniony, zadowolony. I wydarzyło się jeszcze parę przyjemnych rzeczy dzisiaj, które powodują podobne uczucie. Jak tak się temu przyglądam, wczoraj już miałem taką refleksję, to wczoraj też wydarzyło się parę takich rzeczy, które sprawiają, że czuję się właśnie w taki sposób, mam takie poczucie spełnienia, zadowolenia, takiego dziwnego szczęścia tu i teraz. Tak? No, innym razem z dwójką przyjaciół leżeliśmy tutaj na kocu i patrzyliśmy na spadające gwiazdy, które rzeczywiście postanowiły dla nas trochę pospadać. I nie pamiętam, kiedy ostatni raz leżałem w ten sposób na kocu i gapiłem się w niebo, oglądając spadające gwiazdy. Ale to było coś niesamowitego. To są też takie chwile, które są w żaden sposób nieuchwytne. Dzisiaj sobie zdałem sprawę, że mimo iż wyciągnąłem aparat, który, żeby nie zrobić zdjęć telefonem, wyciągnąłem aparat, którym robiłem zawsze zdjęcia, one były fajne i tak dalej, to dzisiaj nawet ani wczoraj, ani przedwczoraj nie fatygowałem się, żeby go wyjmować, bo to był taki rodzaj piękna i odczuć, który nie daje się chyba uchwycić nawet. Może ktoś potrafi, ja może nie mam takich umiejętności, ale z drugiej strony w tej swojej ulotności, to było właśnie wtedy. No, tego to można sobie przypomnieć później, zabierając na zdjęciu, ale to właściwe uczucie, to coś działo się właśnie w danym momencie i to zdjęcie pewnie może to przywołać, tak można sobie na nie spojrzeć i przypomnieć sobie, o, tak się czułem i ja nie jestem przeciwko zdjęciom. Natomiast czułem też, że to zupełnie nie ma sensu, że to jest wydarzenie, które dzieje się w tym momencie i w tym momencie trzeba go przeżywać. I to, co mnie osobiście ucieszyło, to taka różnica między może inaczej. To, co mnie ucieszyło, to, że nabyłem takiej umiejętności rzeczywiście cieszenia się tą chwilą. Takiego bycia w tym i odczuwania w zupełności tego, jak jest. Ja nie musiałem być wtedy zupełnie gdzie indziej, ja mogłem być tutaj. Ja teraz tutaj siedząc przed tą kamerą jestem nadal podekscytowany tym porankiem i myślę sobie, że teraz też tu jestem. I myślę sobie, że tym właśnie chciałem się podzielić, takim przemożnym poczuciem obecności, którego wszystkim życzę, którego chciałbym dla każdego z was, każdego z nas. I wiem, że to nie zawsze się udaje i wiem, że niektórzy mają z tym trudność, ale też miałem. I gdzieś miałem poczucie, że coś zaskoczyło w końcu, tak? Po wielu akurat latach prób i przyglądaniu się rzeczom, jakie one są, jakie być powinny, jak różne rzeczy robić, jak ich nie robić, co to w ogóle jest szczęście, co to jest w ogóle bycie tu i teraz, jak to zrobić, jak tu być po prostu tu i teraz. I właśnie tego doświadczam. Właśnie doświadczyłem tego dzisiaj na tym jeziorze, po przyjściu z tego jeziora, doświadczyłem tego na ciasteczku i kawie w karczmie Młyn dzisiaj rano, gdzie popłynąłem, żeby oddać łódź wcześniej wypożyczoną. I to pewnie tyle. I tak już dużo czasu zająłem tym moim podzieleniem się. Więc jeszcze raz życzę wszystkim zadowolenia ze swojej własnej uważności, z tego odnajdywania siebie w rzeczywistości, która nas otacza.
I znajdywania tych dobrych, fajnych rzeczy, których rzeczywiście nie brakuje, a zwykle jest tak, że po prostu mamy je zawsze ze sobą i przynosimy je do różnych sytuacji, ale to już następny rozdział. Póki co jeszcze raz życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia następnym razem, pewnie już nie stąd, ale miejmy nadzieję, że do zobaczenia.